Outside in the all black drop. Tip rolled up when I'm out. Say they all wanna live, but I.
Subskrybujcie albo wpierdol.
Cześć, siemanko, jestem The Pandzioo, witam was wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj robimy wielki projekt, to wielki projekt. I dzisiaj ze mną, znaczy wielki projekt, będziemy budować stajnię, tak? Stajnię, tu mamy już koniki, tam widzicie. A tu jest a dzisiaj ze mną jest KitKat.
Krowy na mnie lecą.
Tak, na KitKata lecą krowy.
Pomóż.
O, nawet konia masz, zobacz. Koń do ciebie przyszedł.
<laughs> Nie chcę, no proszę. Wiesz, że nie lubię. No nie, nie. <laughs> Nie chcę.
A to
Nie.
KitKat, przerzuciłeś się z osłów na konie? Przerzuciłeś się z osłów na konie?
Nie, bo ja muszę.
O kurwa!
Musisz
O, okej, krowa mnie zastępuje, to ja uciekam.
<laughs> Musisz odreagować,
One mnie gonią, one mnie gonią! Off I go to the beachland!
Uciekasz na swoje drzewko? Też idę za tobą.
Tak. A! Okej, nieważne, może chodź idziemy robić tą stajnię.
No dobra. I jeśli dzisiaj...
No ale czy...
Cicho. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, kliknijcie dzwoneczek, wszystkie powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych filmów. No i co? Oglądajcie, jak dzisiaj będziemy nasze starania, żeby zbudować stajnię. Ja ogólnie zbudowałem już stajnię po prostu na swoim świecie kreatywnym i po prostu będziemy musieli ją trochę przebudować, trochę tam pozmieniać. A KitKat mi będzie głównie pomagał sprowadzać konie i je transportować i tak dalej.
Ej, dobra, w tym momencie, co teraz jest czat, to go wybluruj.
Ja mam F1, ja mam F1, ja nie widzę czatu.
I niech cały... Pogers. Albo przez...
No.
Ale jeżeli nie będziesz miał F1, to wybluruj cały czat na całym odcinku. Tak specjalnie, żeby...
Boże, czekaj. Wyłączę sobie czat. <laughs>
O, okej. Może być.
Ustawienia, czekaj, ustawienia czatu. Czat widoczny, czat ukryty. Dobra. I...
<laughs>
Tak, dobra, to widzimy się, jak pozbieramy rzeczy i tam dojdziemy. Okej, jesteśmy już, doszliśmy z KitKatem. KitKat tutaj trochę pousuwał. Tutaj nie usuwaj i teraz słuchaj. Dam ci zadanie bojowe. Teraz zbudujemy sobie stadninę. Dam ci, zbudujemy sobie stadninę. Ja zbuduję jedną, ty będziesz resztę budował, a ja będę budował most, okej?
Aski neski.
Okej. A teraz wytłumacz, co to <laughs> znaczy.
Lubię w dupę.
O kurwa!
A, okej.
<laughs> No dobra, bez przesady.
<laughs> Czekaj, ja nie byłem przygotowany, teraz chodź.
Boże, spadaj.
Buty i czapkę zatrzymam, bo wtedy czuję się nagi. To mi zadało połowę życia. Jeszcze ja latam. Ej, ty mi dałeś flya. What the fuck, dałeś mi flya. Nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie. Proszę, proszę, ja chcę żyć, ja chcę żyć, ja chcę żyć.
Dobra.
Proszę, mam...
KitKat sobie. Dobra.
Nie zbuduję ci tego mostu, on mnie bije, ja mam złe tutaj warunki do życia.
Dobra. I teraz chodź, będziesz miał zadanie bojowe. Czy twój komputer uciągnie nagrywanie choć przez chwilę?
Nie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Okej, niech będzie. Skoczę po drewno, bo całe odłożyłem.
Dobra, ej, weź idź do... Weź przynieś łóżko, po prostu jeden będzie wychodził. 2, 3, 4, 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no.
Mogę konia?
Okej, teraz...
Ok, to ja nie wracam już nigdy.
Dobra, już jesteśmy. Fluffy poszedł spać, my tutaj wyszliśmy z KitKatem i teraz tak. KitKat, chodź, tu masz zadanie bojowe. Albo dobra.
Ok, biorę drewno.
No to jak przyniesiesz drewno, to przyjdź. Albo w sumie sam sobie to zrównam, bo zanim ty przyjdziesz, to... Nic mi nie pomagają, wszystko muszę robić sam.
Tak. Tak było, nie zmyślam.
Tu musi być, teraz musi być 2, 4, 5, czyli tu musi być raz, 2, 3, 4, 5, 6. No jeszcze nie z tego drewna ułomie.
Czy nic dobrego odbuduję? Z tego.
No nie! To jest ze świerkowego.
Ze sprusa.
A ty zacząłeś z ciemnego dębu budować.
A.
3, 4, 5, 6. Okej. Dobra, już jesteśmy.
Współczuję mu.
Cicho.
Biję go w to.
Dobra, już jesteśmy. Teraz tak.
Biję go. <laughs>
Bił to cię stary pasem.
Dzięki.
Bił to cię stary chujem po mordzie.
<laughs>
No tak było. Nie zmyślam.
Kurwa, Kamil. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kurwa, Dobra, tutaj porobiłeś 2, 4, 5, 2, 4, 5, czyli jeszcze to musi być raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zrób tam jeszcze. I okej. Teraz tu musi iść. Mamy stone'a, ja nie mam stone'a, masz może stone'a?
Mam 34.
Dobra, daj i wypierdalaj po stone'a z bazy. Kurwa, rozróżniasz stone'a od cobblestone'a?
A, stone, to nie mam w ogóle stone'a.
To idź po niego. A ja tu będę budował... W sumie nic nie zbuduję bez stone'a. Dobra. Teraz mogę zrobić sobie crafting. Tak. Crafting to jest bardzo potrzebna rzecz. I teraz trzeba zrobić to. Bo to jest bardzo potrzebny surowiec. To jest... Wejdziesz telefon!
Ej, czekaj, pa.
To jest bardzo potrzebne. Teraz to.
Pa co?
Jestem, ale tak naprawdę na koniu...
Mhm. Więc masz bardzo...
Naprawdę to na koniu jestem, ale u mnie to mnie nie ma na koniu.
Dobrze zrozumiałem twój przekaz, tak. Zrozumiałem, nie musisz tego piąty raz mówić.
<laughs>
Naprawdę zrozumiałem.
Tak.
Nie musisz już, naprawdę.
Już przestałem, jestem cicho. A w podziemiach jest stone?
Tak, w podziemiach jest stone. Przyjdź do mnie, to ci po prostu dam kilof, będziesz kopał. Dobra?
Ok. Moje deski do mnie! Po czym zaczynają do ciebie dziewczyny podchodzić, nie?
Super, nie było mnie słychać. PogChamp, przepraszam widzowie. Nie było mnie słychać. Było słychać tylko KitKata.
KGW!
Temat był, tak w skrócie wam powiedz, temat był, powiem, że temat był, że KitKat się oświadcza Kamilowi, mojemu bratu ciotecznemu.
Ja.
O kurwa!
PogChamp.
I też było.
Ślub w czwartek o 10.
KitKat gej liżek ej.
Tak, dosłownie. KitKat gay liże klej. Piszcie tak w komentarzach. Ej, KitKat, przynieś mi szkło.
<laughs> Walić, że miałem dziewczynę, co nie gej. Już za późno, już wracam, już jestem dosłownie.
No to pójdziesz jeszcze raz i tyle w temacie.
Ile mi zapłacisz?
Kopa w dupę, chcesz?
Wiesz tym, że promo tego nie zrobi. Promo tego nie zrobi, jakby tego nie nadpłacił. Musisz mi zapłacić.
Dobra, zapłacę ci w... tam ci jeść.
Pogers!
O, widzicie, widzowie, jaki chętny? Róbcie, z KitKatem się opłaca robić biznesy.
Lubię jeść, każdy lubi jeść.
No. KitKat lubi jeść. Wpłacajcie donate na KitKata dla jedzenia.
<laughs>
Kupcie mu.
Walić biednych ludzi, którzy naprawdę potrzebują pomocy. Ja jestem głodny!
Mąki zrobi pierogi.
Co? Jeszcze raz. Co ty mówisz?
Ja?
No.
Kilo mąki zrobi te pierogi.
XD. Dobra.
KGW.
Przynieś mi latarnię albo żelazo, co? Jak już tak idziesz.
Przyniosę ci żelazo.
I przynieś mi pochodnie. W takim razie.
Ile?
I szkło.
Ze staka 2. I szkło, koniecznie. I barwnik limonkowy.
Ale gdzie ty to wszystko? Gdzie ty masz te rzeczy?
Ja nie mam, ty masz to zrobić.
Smoke weed every day.
To jest twój cel na dzisiaj.
Wiesz co?
Zrobić limonkowy barwnik. Aż się serwer zapisał.
Da się zrobić.
Tak, wiem, że się da zrobić.
Czekaj, wezmę...
Dobra, dwa, czekaj.
To wywalę, to wywalę, bo nie mam miejsca w eku.
Raz, dwa, trzy, cztery.
To wywalę. To wywalę, to wywalę. Okej. O, i mój brat przyszedł odkurzać.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Pandziu, który już planuje mnie zabić.
Dokładnie. Jak przyjdziesz, to cię zabiję.
To, że kiedy ja, bo ja ogólnie, to jest moja trzecia szkoła teraz, w której jestem. I zawsze kiedy zaczynałem, w sensie nie zawsze, ale w mojej drugiej szkole, jak się zacząłem przyjaźnić z ziomkiem jakimś, to dlatego, że jakby on się sam jakby poprosił, tak powiedział mi, że mogę usiąść obok niego w autobusie. I wydawał się dość spoko. Później się okazało, że jakby to był największy debil w całej szkole.
<laughs>
I tak pewnego dnia, bo ja nie wiem, w pewnym momencie mi się zrobiło go smutno, że wszyscy go wyzywają w ogóle. Ja się z nim i po prostu tak dalej się z nim tam przyjaźniłem, miałem tam też innych swoich kolegów, z którymi spędzałem czas. Ale z nim spędzałem czas wtedy tak, byłem dla niego miły i w ogóle. O Jezus, na suficie jest węgiel, ja go właśnie... A, nieważne.
No dobra, mów.
I pewnego dnia, bo ja ogólnie nam rodzice kupili hoverboarda, to jest taka deska, która automatycznie utrzymuje ci równowagę, to jest na dwóch kołach.
Mam to, wiem, mam to.
<clears throat> No i sobie tak na spokojnie sobie jeżdżę, tak na tym przyjechałem tam do niego, on niedaleko mieszka, u internetu się. I on w pewnym momencie powiedział, że on chce spróbować. To ja mu powiedziałem, nie? Jakby już był i na trawie sobie jeździł. I od razu po chwili miał takie, ja jestem zajebisty, jestem zajebisty, patrz na to, nie? I on wziął tego hoverboarda i powiedział, że on chce na asfalcie, nie? Tam na kostkach. Miałem takie, kurde, nie? Jakby to jest debil. Wziąłem mu, dałem, chciał sobie pojeździć, pojeździł chyba 2 sekundy, wypierdolił się i przez 2-3 tygodnie chyba nosił gips na ręce.
Teraz można dać tu.
Patrz, speedrunuje zginięcie.
Mogę ci w tym pomóc. Ej, ty na serio chcesz zginąć?
Nie. <laughs>
No praktycznie skończyliśmy.
Jedną stajnię.
Z 10. <laughs> Więc tam się jeszcze ciut zejdzie.
Ty chyba sobie bekę robisz.
Nie, czemu? Ja to zrobię, tylko po prostu po live'ie sam. Znaczy po odcinku sam po prostu sobie, jak będzie mi się nudzić, to sobie będę robił.
No, okej.
A jeszcze na tym odcinku to jest, będzie normalnie, a jeszcze zaraz będziecie widzieć most, tylko że na timelapsie po prostu jak go będę budował.
Most. A ja będę patrzał.
A to jest
Tak.
Tak.
A jeszcze tutaj...
I patrz, co się stanie z ośmiornicą.
Czego ty siostry uczysz? Dobra. Cyk, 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 cyk.
ona może cię zjeść?
Znikła. Widzisz, zrobiłem, że pufła. Nie ma już.
A jak
<laughs>
to może...
Ośmiornica wybuchła pod naprężeniem chuja KitKata.
Nie.
Say what?
<laughs> To się
<laughs> Jezus! Ja cię zaraziłem? Czy ja cię zaraziłem? O shit.
Pomocy, KitKat mnie głupotą zaraził.
No dobra.
<laughs> Nie ma za co.
Dobra. Jeszcze tutaj dodam zaraz...
Wiesz, co ja bym zrobił tutaj u góry? Wiesz, co ja bym zrobił tutaj u góry?
Jeszcze... Co?
Tutaj taką tasiemkę pół bloków, wiesz.
Czy ja wiem? No dobra, czekaj, możemy spróbować. Zobaczymy, czy będzie ładnie wyglądać.
Takie trzy w sensie, że wiesz, żeby nie była tylko taka jedna.
Ej, ta jedna ładnie wygląda.
Okej.
No.
Dostałem pochwały.
Czy no tak?
Pogers.
Czekaj chwilę. Tylko niby ładnie, ale to jest stajnia, nie kaplica, tak?
Kaplica. Kaplica.
Piszcie w komentarzach, czy to jest stajnia, czy kaplica.
Tak, a ja bym zrobił jeszcze tutaj i... Kaplica. Żeby modlić się do koni.
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
No nawet, nawet. O, teraz jeszcze ładniej to wygląda. Nie no, ładnie nawet nam wyszło. Dobra.
Czemu wodę?
To jest zrobiona, to jest nasza zrobiona kaplica. Znaczy, <laughs> kurwa.
Idę się pomodlić.
To jest nasza zrobiona stajnia, nie kaplica.
Nie?
O, już mamy.
Umma, umma, umma.
O, ścięło cię.
No, kilka tryb.
Pogers.
By powiedział zaklęty.
Dobra. A teraz będziecie widzieć na timelapsie, jak robię tutaj most, więc macie timelapse.
Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun, with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running. Running, Lord, keep running. I'm running, Lord, keep running. Like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, Lord. Running, Lord, keep running. I'm running, Lord, keep running. Like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, Lord. Run, run, run. Dangerous, dangerous. Run, run, run. Dangerous, dangerous. Told my boss that I'm done. Had no luck with my mom. Say, what will you do with your life? You know it's hard to survive. A cigar in my mouth. Maybe guilty but proud. Now I'm an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.
Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. No. Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. No. Run, run, run. Dangerous, dangerous. Run, run, run. Dangerous, dangerous.
Okej, my już jesteśmy, ja zbudowałem most, KitKat już sobie poszedł, zbudowaliśmy to, zbudowałem most, na timelapsie wszystko mieliście. Tutaj jeszcze powinny być takie lampy tutaj off te miejsca, tylko że niestety jeszcze Netheru nie ma otwartego, który już będzie otwarty w poniedziałek chyba. Nie wiem, kiedy wy to widzicie, to już pewnie jest otwarty, bo ja nagrywam trochę na zapas ten odcinek. No ale co, myślę, że most wyszedł nawet spoko, ocencie w komentarzach. Tu jeszcze trzeba lampy dodać, więc będzie to ładniej wyglądać. No ale no cóż, dziękuję wam za odcinek. Dzisiaj ze mną był KitKat, którego już z nami nie ma, tak jak mówiłem. No i co? Subskrybujcie, lajkujcie. Do następnego odcinka, który będzie już jutro. Pou i cześć.